Och, dziękuję Ci, kochana, że tak szybko do mnie przyszłaś. Naprawdę, po treningu po prostu miałam wielki problem z tym kolanem. Na szczęście, Barbie, wszystko jest w porządku. Tylko proponuję teraz jakieś takie lekkie ćwiczenia. Och, dobrze, dobrze, ja wszystko rozumiem, no ale wiesz, muszę być w formie i muszę codziennie ćwiczyć. Przepraszam Cię, Barbie, ale chyba, wiesz co, dostałam wiadomość. Jakiś pacjent na mnie czeka. Och, strasznie wysoką gorączkę ma, coś majaczy. Barbie, pa, lecę. Odezwij się później i powiedz, jak z tym kolanem. Jeszcze raz dzięki, że mi pomogłaś. Gdyby nie pomoc mojej przyjaciółki, która jest lekarką, to chyba musiałabym przestać ćwiczyć. No ale trening musi być dzisiaj skończony, tak więc... Och, dobra, może najpierw jakieś skłony do boku. I zaraz rozgrzejemy sobie nogi. O rany, ale się zmęczyłam. No dobra, chyba zajrzę do Kena. A co jest, psiaczku? Naszło cię teraz na pieszczoty? Co się dzieje? Mój mały, słodki dalmatyńczyk już się tobą zajmuje. O, chyba przyszła mała zazdrośnica. Au, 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 au. Ciebie, kochana, też pogłaszczę. Nie zapomniałam o tobie. O, Barbie, Barbie, chodź tutaj do mnie, Barbie. Proszę, chodź do góry, do sypialni. Ojej, a co to tam się dzieje? Och, przepraszam was, psiaki, ale musicie na chwilę zejść. Muszę pójść do Kena. Ken, już do ciebie idę. O rany, co tam się wydarzyło, że on tak krzyczy i jęczy? Czekaj, idę. O, zajmie mi to trochę czasu, jestem zmęczona po treningu. O, Barbie, pośpiesz się. O rany, już nie mogę wytrzymać. Co takiego się stało? Chcesz coś do picia? Do jedzenia? Czy o co chodzi? Po co mnie tutaj zawołałeś? O rany, Ken, jakoś dziwnie wyglądasz. Bo dziwnie się czuję. Mówię ci, nie mogę, boli mnie brzuch. Chyba zaraz zwymiotuję. O nie, Ken, nie wymiotuj tutaj. I jak ci niedobrze, to idź do łazienki. O, Barbie, ja nie mogę. Już mi przeszło, ale Ale źle się czuję. Chyba jestem strasznie chory. Pokaż mi tu czoło. O rany, jakie ciepłe! Ken, ty chyba masz 39 stopni. Co tu robić? Co tu robić? Co tutaj wymyśleć? Ken, masz ochotę na coś do picia? Do jedzenia? Spokojnie, ja się tobą zajmę. Tylko proszę, wyzdrowiej. Poczekaj, przyniosę kocyk. Dobrze, Barbie. Dziękuję. Jesteś naprawdę kochana. Zaraz cię przykryję i od razu poczujesz się lepiej. O, poczekaj, nie ruszaj się, nie ruszaj. O, proszę. Powinieneś teraz dużo leżeć, porządnie się wygrzać. No i zaraz zawołamy lekarza. No przed chwilą pani doktor tutaj była. No ale nie pomyślałam o tym, że ty się tak źle czujesz, Ken. Badała moje kolano. Na szczęście ze mną wszystko w porządku. Barbie, nie ma opcji. Ja nie lubię lekarzy. Nie chcę, żeby jakiś lekarz tutaj do mnie przychodził. Oj, Ken, głuptasie, no. Zupełnie jak małe dziecko. Pani doktor cię zbada, może przepisze jakiś lek i od razu poczujesz się lepiej. Nie ma takiej opcji. Nie chcę żadnego lekarza. No dobrze, mój kochany, nie będę cię stresować. Po prostu odpoczywaj. Może na chwilę zaśniesz. Ja cię zostawię na chwilę tutaj, ale gdy gorączka nie minie, to pani doktor będzie musiała przyjść. Powtarzam, żadnych lekarzy. No dobra, spróbuję zasnąć. Och, biedny Ken, tak mi go żal. Tak mi jest smutno z jego powodu. Sama nie chciałabym być chora. Ale wizyta lekarza to przecież nic złego. Oby tylko mu przeszło i żeby już więcej nie chorował. Ojej, może ja od razu zadzwonię po panią doktor? Barbie, wszystko słyszałem. Nie dzwoń po panią doktor. Ups, Ken to usłyszał. Dobrze, Ken, kochanie, nie będzie żadnej pani doktor. Nie mogę oglądać telewizji, bo Ken się będzie denerwował. Nie mogę słuchać muzyki, bo się obudzi. Ciasteczek nie zrobię, bo Ken nie ma apetytu. W takim razie zrobię to, co uwielbiam najbardziej, czyli ćwiczenia i sport. I skłony, i skłony. O rany, uwielbiam ćwiczyć. Może Ken powinien zacząć? Przecież dzięki ćwiczeniom nasze ciało jest zdrowe i rzadziej chorujemy. Zaraz jak Ken wyzdrowieje, zapiszemy się razem do siłowni. Tam trener da nam porządny wycisk. Będziemy wysportowani na 100%. Och, zmęczyły mnie te ćwiczenia. Teraz to i ja mam ochotę na chwilę zasnąć.
O rany, chyba mi się przysnęło. O rany. O, ciekawe, jak długo spałam. O nie, wcale niedługo. Z zegarka wynika, że tylko pół godziny? <laughs> To taka turbodrzemka. Ken powinien się już poczuć nieco lepiej. Chyba do niego zajrzę, ale tak po cichu, żeby się nie obudził w razie czego. Może już gorączka mu minęła i faktycznie nie będę musiała wzywać pani doktor. Oby tylko z nim już było nieco lepiej. Może ugotuję mu jakiś dobry rosołek? To na pewno mu zasmakuje. Ken, Ken, kochanie. Och, <laughs> chyba już wstał. Ma otwarte oczy. Kochanie, jak się czujesz?
Wiesz co, Barbie? Chyba nieco lepiej, ale miałem jakiś taki dziwny sen o egzotycznych wakacjach.
No to się cieszę. Może jak wyzdrowiejesz, to gdzieś pojedziemy.
O rany, Ken! Co się stało z twoimi włosami? I jeszcze przed chwilą miałeś je w kolorze brązowym.
Barbie,
Może ty jesteś chora? Co ma być z moimi włosami? No chyba wszystko w porządku.
Ken, Ken, ty się zmieniłeś. O rany, cierpisz na jakąś dziwną chorobę. Twoje włosy są blond. Ken, co się z tobą dzieje?
Barbie, przestań panikować, bo mnie boli głowa. Chyba jest mi znowu niedobrze.
Ken, dlaczego ty jesteś rozebrany? Jeszcze przed chwilą miałeś ubranie na sobie. Gdzie jest twoja niebieska bluzka?
Barbie, o czym ty mówisz? Jejku, jak ty panikujesz. A, o rany, faktycznie. Uuu, Barbie, zobacz na to! Jakie ja mam mięśnie!
Co za dziwnie koszmarna choroba. Co ci jest? Ken, ja dzwonię po lekarza. Ty masz jakiegoś strasznego wirusa.
Barbie, nie, nie, żaden lekarz. Poczekaj, poczekaj, Barbie. Już do ciebie idę. Czekaj. O rany, Barbie, ja nie mogę chodzić.
O nie, choroba zaatakowała twoje nogi. Może masz chore kolana, tak jak ja. To ta lekarka na pewno ci pomoże. Ken, <laughs> tak się o ciebie martwię.
Barbie, Barbie, jest niedobrze. Dzwoń po lekarza. Ja nie mam nóg. Mam inne włosy. Moje ciało jest umięśnione, a zobaczcie tu. A, Barbie, pomóż! Ja nie mam nóg. Zamieniłem się w syrenę. A w zasadzie to w jakiegoś męskiego syrena.
Barbie, jak to wytłumaczyć? Skąd ten dziwny mój wygląd? I od kiedy noszę biżuterię na szyi? I to w kształcie jakiejś muszelki.
Barbie, pomóż! Czekaj, Ken, bo zaczyna mi się robić słabo.
To wygląda jak jakiś koszmar. Myślałam, że masz halucynacje, ale ty naprawdę wyglądasz jak syrena. To są prawdziwe łuski. Masz prawdziwe płetwy tutaj. Ken, może to przez ten twój dziwny sen. Nie śniłeś czasem o pływaniu? No co ty, Barbie, no śniło mi się, że nurkuję i że w ogóle nie potrzebuję tlenu do oddychania i mogłem spędzić pod wodą nawet cały dzień. W takim razie ten sen musiał się przenieść do prawdziwego życia. Ken, ja nie wiem, czy uda się ciebie wyleczyć. Ken, ja nie mam pojęcia, czy ty jeszcze kiedykolwiek będziesz mieć nogi. Czekaj, dzwonię po panią doktor. Ona nam pomoże. Okej, Barbie, wyjątkowo się zgadzam. Nie chcę już być blondynem z takim dziwnym ciałem. Zabierzcie mi te płetwy i te łuski. Fuj! Zadzwoń po tę swoją przyjaciółkę. Ona na pewno mi pomoże.
No cześć, cześć, tutaj Barbie. No znowu muszę cię prosić o pomoc. Stała się straszna rzecz. Musisz tutaj do Dreamhouse od razu przyjechać.
Ojej, Barbie, a co się dzieje? Bo aktualnie jestem, wiesz co, u jednego pacjenta. Znowu to twoje kolano?
Nie, no ze mną jest wszystko w porządku. Chodzi o Kena. Słuchaj, on się zmienił. Jego ciało wygląda zupełnie inaczej. Musisz przyjechać i to zobaczyć.
Oj, brzmi poważnie, Barbie. W takim razie zabieram teczkę z lekarstwami i z przyborami i już do ciebie pędzę.
O rany. Dobrze, że moja przyjaciółka jest najlepszym lekarzem, jakiego znam. O rany, ona zawsze mi pomaga, żeby tylko wyleczyła Kena. Nie chcę mieć ukochanego, który... Fuj, w połowie jest rybą. To okropne. Niedługo będzie śmierdzieć jak ryba.
Barbie, słyszałem wszystko. Wiesz co? Jak możesz tak mówić?
Ken, przepraszam, ale jestem bardzo zdenerwowana. Marzę tylko o tym, abyś wyzdrowiał. Nie wiem, jak to on długo czasu zajmie, ale... O, poczekaj, pani doktor już jest.
Barbie!
Barbie, już jestem. Drzwi były od domu otwarte, więc od razu weszłam. Co się dzieje? Gdzie jest Ken? Tutaj! Na górze! Chodź do naszej sypialni! Ale tutaj u was wysoko. No Ken, jak się czujesz?
O rany! Ale ty masz mięśnie, Ken. Musiałeś dużo ćwiczyć przed tą chorobą. O rany. Barbie, i co jeszcze? Bo ja to myślałam, że chodzi o jakąś wysypkę, o jakieś plamy, o jakieś zmiany na skórze. No mówiłaś, że jego ciało wygląda całkiem inaczej, a na moje to on po prostu ma super mięśnie. Super mięśnie to i ja bym mógł mieć, ale nie to, co jest niżej.
Chodzi o jego nogi. No zobacz, sprawdź, są przykryte kocem. Dlatego uważaj, bo będziesz w szoku. O co wam chodzi? Co to za tajemnice?
Wkręcacie mnie? Prima aprilis czy co? Co może być nie tak? Pewnie jakaś wysypka. Albo chore kolano. Oh my god!
Ken, po co ty się przebrałeś za syrenę? To jakiś żart? Robicie sobie ze mnie żarty, kiedy ja leczę prawdziwie chorych ludzi?
Ja wiem, że to wygląda jak jakiś głupi żart, ale to prawda. Ken miał wysoką gorączkę. Położył się spać. Przykryłam go kocem, a gdy wstał, to opowiedział mi jakiś dziwny sen o pływaniu, o nurkowaniu. No i jak wstał, to wyglądał już zupełnie inaczej. No mówię ci, to wszystko się działo dzisiaj. Niestety to jest prawda. I tylko ty możesz mi pomóc. Błagam. Ściągnij ze mnie ten ogon. Wygląda mi to na bardzo rzadką chorobę. U osób, które zasypiają z wielką gorączką i mają magiczny sen. Wówczas ten sen jakby wnika do prawdziwego życia. Stąd ten twój syreni ogon, bo marzyłeś chyba o pływaniu i o tym śniłeś. Jest na to tylko jedno, jedyne lekarstwo. Czasami wyleczyć się można po długim czasie, a czasami po prostu już po kilku godzinach. Mów, co muszę zrobić. Zjem wszystkie lekarstwa, jakie mi przepiszesz. Wypiję każdy syrop. Możesz nawet mi robić zastrzyk. Wszystko przetrwam, żeby tylko mieć nogi. Błagam, błagam cię, przyjaciółko, pomóż mu. Zobacz, bo nasze życie już nie będzie wyglądać tak samo. Ale to jest proste. Nie potrzeba żadnych lekarstw, żadnych zastrzyków. Zachorowałeś, kiedy spałeś, podczas snu. No to wyzdrowiejesz też podczas snu. Ale musisz marzyć o czymś normalnym. Pomyśl o spacerze z Barbie albo o meczu, że grasz. To nogi znowu ci wrócą. W tej chwili do łóżka. Kładziesz się i zasypiasz. A jak się obudzisz, to masz mieć z powrotem nogi. Dobranoc. O, Barbie, widzimy się za kilka godzin. Będę śnić o długich spacerach z tobą. Rany. Słuchaj, jak ja się denerwuję, normalnie nie mogę wytrzymać. Chyba zaraz ja zachoruję. Barbie, spokojnie. Wyluzuj i będę tutaj z tobą cały czas. Poczekamy razem, aż Ken wstanie i wyzdrowieje. Wówczas wtedy pójdę do domu. A ty się uspokój. Kiedy ja nie mogę? No, co ty byś zrobiła na moim miejscu, gdyby twój ukochany zmienił się do połowy w rybę?
Fuj! No faktycznie, nie jest to zbyt fajna rzecz, ale musisz być cierpliwa.
Jak myślisz już?
Mogę pójść sprawdzić? O rany, tak już bym chciała, żeby był zdrowy, żeby wszystko było okej. Chyba już, co? Chyba już wyzdrowiał. Poczekaj chwilę. Dosłownie kilka minut. Na pewno zaraz się obudzi. Dobra, nie czekam dłużej, słuchaj, idę. Nie wytrzymam. Muszę chociaż zerknąć pod kołdrę. Czy ten jego ogon zniknął? Idę to sprawdzić i nie zatrzymasz mnie. Halo? Halo, Ken, kochanie. Obudziłeś się już? Halo, kochanie. Uch, chyba tak. Ken, jak się czujesz? O, czuję się wyśmienicie. Barbie, chyba się udało.
Sprawdźmy tylko.
Jest! Znowu mam swoje ciało. Nogi, ręce, brzuch i ubrania. Spało mi się wyśmienicie. Woo, zobaczcie. Hops, hops, mam nogi. Barbie, idziemy na spacer. Zapiszemy się na kurs tańca, później pójdziemy na rower, a na końcu będziemy biegać. Och, tak, muszę skorzystać, że mam znowu swoje nogi. No, widzę, że wszyscy są szczęśliwi. W takim razie nie jestem już tutaj potrzebna. Barbie niech cieszy się razem z Kenem, a ja po cichu sobie wyjdę i oczywiście sporządzę notatki z tego naprawdę dziwnego przypadku medycznego. Mam nadzieję, że nikt z Was nie zachoruje na tę dziwną chorobę. Barbie i Ken są znowu szczęśliwi, nie mogą się nacieszyć tym, że Ken odzyskał swoje długie i piękne nogi. A pamiętacie, jakiego koloru naszyjnik był na szyi Kena, gdy był chory i gdy był zamieniony w syrenę? Jakiego koloru była ta muszelka? Jestem ciekawa, czy zapamiętaliście, a jeśli tak, to napiszcie mi to szybciutko na dole w komentarzu. Pozdrawiam Was serdecznie z gigantycznego domku Barbie Dreamhouse. Już niedługo kolejne odcinki i kolejne przygody Barbie i Kena. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pozdrawiam Was, kochani. Pa, pa!